Dojechałyśmy do domu. Mamuśka, gdzie ty jesteś? Babcia przyjechała na jeden dzień. Szkoda, że tak krótko, no ale niestety. Moja mama też jeszcze pracuje. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam wczoraj podczas robienia zakupów babskich. Dwie rzeczy w sumie, trzy może, trzy. Zakupy z Wrocławia. Skusiłam się na taką kokardę na choinkę, na czubek. Sukienka. Ta sukienka nie wygląda <laughs> jeszcze, tutaj się zlewa z kanapą, ale po ubraniu naprawdę fajna, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć na modelce, to tutaj numer sobie możecie zrobić screena. A Livia pomaga mi otworzyć puszkę. O właśnie, bo kupiła.
Ty nie umiałaś, a ja umiem.
Ja nie miałam siły jedną ręką. Puszka na ciasteczka. Fajna, bo ta jest naprawdę wielka. Takiej dużej jeszcze nie mam. W środku już nic nie ma, wiesz?